Z tej strony Kozibąk. Będziemy nagrywali z Kreo, czyli moim nowym przyjacielem. Znaczy starym, przepraszam, starym. Więc
Hej widzowie.
no, się przywitał. Będzie go słychać. Pomagał występować w dziwnych sprawach, pomaga. Więc lecimy.
Zaczynajmy.
No, lećmy.
<laughs> Dobra. <laughs>
<laughs> Nie pytajcie, czemu się śmiejemy. W komentarzach wam przypnę, czemu się tak śmiejemy. Bo jesteśmy w ogóle na dworzu, pewnie słyszycie.
Jak ktoś chodzi albo gada, jest bardzo głośno.
Bo jesteśmy bardzo blisko szkoły.
No, nie mamy innego miejsca.
No.
Niestety.
Ale jest dobrze chyba. Chyba jest dobrze. Dobra, bierz go, bierz go. Dobra, zatruciem go.
Leży. O nie, Buster. On ma...
Ale on nie jest dobry. Ja w ogóle mam taki jak to się nazywa? Nie gadżet, tylko stał power, że jak kogoś trafię, to spowalniam go. Zatrucie go spowalnia.
A tak mocno czy słabo?
No tak 25%.
No, to słabo.
No ale zawsze coś. Może w ogóle nie spowalniać, więc wiesz. Patrz, na przykład taki Max jest w ogóle spowolniony.
Dawaj Bustera.
No kurde, skoczyłem.
Ej, ta runda była bardzo...
Łatwa.
No, łatwa.
Wy nie słyszycie mojego kolegę dosłownie. Mój kolega stoi na, nie wiem, nie, 25 metrów ode mnie, a go słychać pewnie.
No.
Więc tak.
Gdzie on jest? Tu był gdzieś.
Treo będzie się pojawiał często na właśnie gry z telefonem, ale głównie to z Brawl Starsem. Bo jest mało gier tak, no multiplayer, więc widzowie, pamiętajcie o subiku i lajku, a my to wygrywamy.
Multiplayer. Tak. Ej, jeszcze jedna drużyna.
To nie był ostatni? Kurde, jakieś dzieci pukają do okna, jakieś pierwszoklasiści,
Nieważne. Nie przejmujcie się.
jakieś kidoski do nas przyszły i będą na nagrywkach. I nie wypikamy im głosu. Uważajcie na kidosów. O, dostałem te.
O, ale fajne.
To jest fatalne, bo dostaję mało, tracę bardzo dużo pucharków. Patrzcie, ile pucharków straciłem.
Ile? Ile?
Około 100 pucharków.
A to. Ma, nie tak dużo.
Pamiętajcie, jak traficie takich kidosów, trzeba ich pobić.
<laughs> Nie.
Tak, trzeba ich pobić. Nie, żartowałem, widzowie. To tylko w grze. To trzeba tylko w grze.
No dobra, widzowie, to jest chwilowe, ale po prostu przyszli fani.
Widzowie. No.
Fani zasubskrybowali nasz. No, ale możemy dalej lecieć, jesteśmy. Więc tylko sobie tu wezmę punkciki.
Ja zmienię postać.
Ja też. Mój mecha kruk jest dobry. A nie, w sumie nie. Dobry jest mecha kruk.
Dobra, lecimy.
Napiszcie, czy macie jakąś postać mecha. Nie musi to być mecha kruk, ale może być mecha Mortis, mecha Bu. Jest mecha Bu?
No, tak.
No.
Dawaj go to.
A, no tak, sorry, sorry, sorry. Ile jeszcze zagramy rundkę? Tą i jeszcze jedną? Co wy na to, widzowie?
Tak.
No, dobra, no to dwie rundki jeszcze zagramy.
I widzowie, komentujcie, którą grę mamy nagrać następną.
Tak, bo nagramy.
Na telefon.
Tylko nie będzie to, jak to będzie jakaś gra nie multiplayer, to, nie to będę sam to nagrywał.
No.
Więc sorki, ale jak to będzie jakaś multiplayer, to będę z Treo nazywał. Znaczy grał.
Zero.
Zero, no. Bierz, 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 bierz. Dobra, włączam tarczę i uciekamy.
O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie.
Chodź, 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 nie!
Ten.
Inny kruk cię.
Grey mnie zabił.
Dobra, a ja zniszczę.
Dawaj tego Spike'a. Ej, Kruk jest silniejszy od Spike'a?
No, nie, on mnie w ogóle nie trafił, jak widziałeś. Więc pamiętajcie, widzowie, o subu i lajku.
No. Ej, idzie do mnie.
No bierz tego cuba, bierz, bierz.
Dobra.
No to chodźmy, lecimy, lecimy.
O nie, tam jest Kruk i on ma 5 power cubesów.
No, ej, uważaj, Edgar skacze, widzowie, Edgar skacze.
O nie, tam jest Edgar. Ej, on mnie spowolnił.
Co? Ej, ale dobry kruk.
Dobra, już wiem.
Dobra, widzowie.
Już wiem, jakie to spowolnienie jest silne.
Widzowie, jeszcze tyle osób jest, a ja myślałem, że to już wielkie starcie. Nie, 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 dobra, widzowie, widzowie, czekamy.
Uciekaj!
Nie, czekamy tutaj. Jak nas zaatakują, czekaj, bo i tak jest nas więcej. Bo...
Jak to więcej?
No Edgar tam na blisko nie jest.
Edgar ładuje ulta.
Na blisko właśnie jest.
Uciekamy, on ładuje ulta.
Dostał.
On ma ulta.
On ma ulta.
Jest O kurczę.
Shit, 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 shit. Sorry widzowie, że... Nie, dobra, to nie jest super przeklinanie, ale jak to jest... To, no to nie jest i tak na YouTube Kids, to okej. Dobra, widzowie.
Dobra. Ja próbuję nie umrzeć.
No dawaj, skacz. Okej, ja będę, będę, będę.
Nie, nie, nie.
Nie, no kurde.
Nie, no ale oni mieli tak dużo power cubesów.
No, 12. Ciekawe, czy wygrają.
Ale chociaż 4 pucharki.
Dobra, to ja będę z Mecha Krukiem.
Teraz będziecie słyszeć.
Jakieś dziewczyny w tle będziecie słyszeli, przepraszamy.
No.
Bardzo was, widzowie, bardzo.
No nie było lepszego miejsca do...
To jest najlepsze miejsce.
Dobra. Dobra, zmieniam na tą.
Edzio, Edgar.
Będę Edzio. Będę Edgarem.
Edzio, Edgar. Napiszcie, jaka to wasza ulubiona postać. To wam przypnę serduszko.
Kurde, pewnie słyszycie jakieś dzieciaki, więc przepraszamy.
No, przepraszamy, ale no, nie dało się.
Pewnie oglądacie youtuberów i wam mówią, pewnie słyszycie, jak sąsiad wierci. Na pewno raz to już słyszeliście <laughs> na przykład jakichś kanałach.
<laughs> Ja nigdy.
Naprawdę?
No.
To ci dziwny jakiś. Może nie słyszałeś, ale youtuberzy mówili.
No, youtuberzy mówili, ale nie słyszałem.
No, skaczę na pana Pi.
Skaczę na niego. O nie, perła, perła.
Biorę, biorę. Nie, Leon, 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 Leon.
Uciekaj, uciekaj.
Wziąłem tarczę, wziąłem tarczę.
Dobra, ja na nich skoczę i wezmę hardcora.
Jakiego hardcore?
O kurczę, o kurczę, o kurczę, Leon!
Musisz na niego skoczyć jak coś. Dobra, biorę.
Leży.
Dobrze, leży.
Teraz na tą perłę skaczę. Gdzie ona jest?
Tam poszła, więc...
Szelka.
Dawaj szelkę, dobrze. Otis, Otis, Otis!
Szelka leży. Otis. Chodź tu, chodź tu, bo Otis.
Otis jest bardzo silny.
O nie, perła ma ulta. No dawaj, wybuchnij.
Ej, skacz tutaj na tego.
Nie mam ulta.
Zapomniała, jak on się nazywał, ten skarbonka.
Griff.
Griff.
Oni mają... Dobra, ja skaczę.
Musisz na Otisa skoczyć. Na Otisa. Nie, nie skacz, on ma ulta.
Au!
Dobra, to ja się wychylę.
Dobra, skaczę.
Dobra. Nie, dał ci. Biorę, skoczę.
Dawaj go, dawaj, dawaj.
Dobrze.
Ale nie, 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 nie. Uciekaj od Griffa.
Uciekam, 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 uciekam.
O Leon, Leon.
Leon, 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 Leon. Poganiam, poganiam, poganiam.
Perła z nim walczy chyba.
Nie, właśnie perła jest z nim.
A.
No.
No tak.
Dobra, widzowie, to jest nasza ostatnia rundka, więc musimy to wygrać dla widza, prawda?
Tak, musimy to wygrać, prawda?
Tego pana P, tego pana P, tylko ty nie masz cubów, najgorzej.
No.
Nawet kiedy mam dużo.
Ja niedługo skaczę.
Dobra, biorę tarczę i cisnę go. Nie, weź, weź się. Nie, nie, jego te, nie, weź moje cuby i skocz na pana P. Dobrze.
Nie! On...
To, ej, słyszycie? Jakieś losowanie tam robią. Ej, a to jakbyśmy się tam wbili, widzowie?
Dobra.
Nie, dobra, drugie, nie, trzecie czy trzecie.
Trzecie, zero, zero.
Nie, ja zrobiłem zadanko.
A ja nie dostałam żadnych pucharków.
Okej, widzowie, no to papatki.